Słuchajcie, chciałem to zrobić rano, ale myślę, że byliśmy nastawieni myślami, byli w miotach, więc nie zrobiłem tego. Chciałem was wszystkich poinformować, iż odbył się plebiscyt na prezesa roku 2008 na 9 Polski Południowej. I mam zaszczyt was poinformować, że wygrał ten tytuł prezes obecnego koła Wiesław Okręduszko.
Słuchaj. O Boże. Dobra. O! Maciu!
Panowie, ja zaraz poproszę jeszcze kolegę łowczego z jednego koła i zaprzyjaźnionego o wręczenie skromnych upominków.
Prezes chyba. Dzień. Co ty mnie Świat się kończy. Trzeba na mnie.
Chwilę bym powiedział, o co tu chodziło. Chodziło o to, że sprawdzano po kołach, była odpowiednia komisja powołana przez Polski Związek Łowiecki. Nasze koło Sokół z Kryńców dość mocno się w to tak zaangażowało i sprawdzano, jak jest koło prowadzone, czy jest koleżeńskość w kole i czy robi się coś w tym kierunku, żebyśmy nie byli takimi zadufanymi w sobie i zaniedbywali nasze panie. No i to był przeprowadzony wywiad i oczywiście okazuje się, że po prostu kolega Wiesław nie dał
Szans żadnym.
Nie zaniedbywał Posłuchajcie.
Nie zaniedbywał pani.
W związku z tym, że nasze koło mocno się w to włączyło, skarbnik koła zafundował skromne upominki, które są wymowne.
Ale Jezus.
Jeden upominek świadczy o władzy i będzie to
Jezu.
I będzie to, proszę panów, ciupaga, która jest symbolem władzy. Zaraz ją wręczę, proszę nie dotykać.
<laughs>
A drugi upominek jest symbolem jego namiętności, zamiłowania, no i dążenia za wszelką cenę do celu. Proszę bardzo, Krzysiek, trzeba wręczyć panie prezesie.
Już idę. Gdzie jest Maciąg? Staszek, chodź filmuj. Filmuj.
Życzę tak prowadzić koło, trzymać tak jak najdłużej.
Trzymaj, nie, ja mam ręce. Filmuj, filmuj.
No.
To pod słońce gówno będzie widać.
Ale wszystkim pokazywać?
No. Nie, to prezes myślę, że pokaże. I tutaj symbolicznie.
Prezes?
Pokaż Wiesiek! Pokaż, coś dostał!
Pokaż ten upominek, prezes. No, pochwal się, trzeba się chwalić.
Pokaż, Wiesiek!
Palikot! Czekaj, Rysiu, czekaj, czekaj, go, daj to zbliżenie do kamery. Pokaż tego palikota.
To bogate koło w Krynicy musi
Jest, jest.
Słuchajcie, to jest, panowie, to jest instrukcja obsługi, także sobie Koledzy,
być! Pokot. Słońce, żeby nie raziło.
koledzy, życzę wszystkim zaszbur.